O matka, jak się nie wyspałem dzisiaj. Cześć, witam Ciebie w ten niedzielny poranek. Chociaż podejrzewam, że u Ciebie nie ma niedzieli, bo wyślę ten film później. Pod ostatnim moim filmem, który publikowałem na kanale i na blogu, dostałem pytanie. Takie zasadnicze szybko się pojawiło. Od razu inni zaczęli dawać tam łapki, że się podpisują pod pytaniem, więc zdecydowałem, że nagram o tym film. Gdzie to było? Zaraz wam przeczytam. Jak to?
Cześć, witam cię.
O, ba, dobra. Ciebie to ja już znam, nie musisz gadać. O, czy nagrasz film, jak podejść do dziewczyny w szkole, w pracy, którą znasz? Którą znasz ją, no to już dziwnie jakoś napisane, ale którą znasz tylko z imienia, domyślam się. Nagrywam.
Brawo!
Jak zwykle nie chcę biadolić jakichś gotowców, tylko powiem o tym, co ci się naprawdę przyda i jak ciebie trochę rozwinąć i wyedukować, żebyś wiedział, jak w takich sytuacjach korporacyjnych dać sobie radę, bo nienawidziłem nigdy pracować, to nie jest mój klimat, ale pracowałem w iluś zawodach, w różnych firmach. Znam to środowisko, znam też środowisko korporacyjne, bo i tam przez chwilę w dużej korporacji miałem okazję pracować i mam doświadczenie o tym, jak postępować z dziewczynami w różnych sytuacjach, właśnie takich biznesowo-korporacyjnych. Nie mogę powiedzieć, że mam duże doświadczenie w postępowaniu z dziewczynami w szkole, bo wtedy jeszcze byłem leszczem. Moja średnia szkoła zrzeszała samych facetów i chyba 4 laski na całą szkołę. Był profil wojskowy i tam 4 takie były, które do tego wojskowego się skusiły, bo moja szkoła była elektryczna, więc tam raczej dziewczyny nie przychodziły, nie było żadnej. Wtedy nie uwodziłem, były te 4 dziewczyny, one były, dwie tam były takie całkiem spoko, no ale to nie był ten czas w moim życiu, w którym uważałem się za jakiegoś takiego, dla którego było oczywistym to, że akurat mnie powinna znać, bo to jestem ja. Bo bym się nie nazywał Rafał Żuber, gdybym akurat nie miał żadnej relacji z którąś z tych dziewczyn. Później chodziłem do różnych prac na etaty, to już było inaczej. Tam już co chciałem, to robiłem i mogę się z tobą podzielić pewnymi rzeczami. Ale teraz tak. Nie powiem tobie wyciągaj notatnik, bo będę ci dawał jakieś techniki spod lady, oszustwa, manipulacje, podstępy, super techniki na to, jak będąc nudnym, niekomunikatywnym facetem za pomocą dotknięcia magicznej różdżki uwieść tą dziewczynę. Więc po pierwsze, w przeciwieństwie do dziewczyny, którą mijasz na ulicy, gdzie masz tylko jedno krótkie pierwsze wrażenie, w pracy masz tą olbrzymią przewagę, że musicie na siebie patrzeć i się spotykać. W zależności teraz od rodzaju tej pracy, bo jeśli jest to jakaś korporacja, gdzie dziewczynę widzisz raz na tydzień bądź raz na miesiąc, To jest inna sprawa niż jak widzisz ją codziennie przez 8 godzin, ale też jest ten plus, że jest regularny jakiś kontakt z tą dziewczyną. Więc masz okazję się zaprezentować. Ja na szkoleniach z uwodzenia, które prowadzę, edukuję kursantów o takich, znaczy tak rozróżniam jakby atrakcje na dwie grupy. Pierwsza grupa to są te rzeczy, ta nasza aktywność, którą możemy wykazać i przynosi ona atrakcyjność, zanim dziewczyna nas pozna. Czyli tu też o to pytasz, bo widzę, że to jest tylko napisane tutaj, że dziewczynę, którą znasz z imienia, więc rozumiem, że nie rozmawiacie. I ten typ atrakcji, przedział atrakcji, który budujesz po tym, jak dziewczynę poznasz, czyli twoje cechy charakteru, jakie z ciebie wychodzą, mogą ci zaszkodzić albo pomóc. Więc tutaj na pewno to, co ja bym radził, skupić się osobom, które chcą poznać dziewczynę w korporacji, to żeby być świadomym tego, w jaki sposób ona już nas postrzega, jaki ty wizerunek rozświetlasz w swojej pracy, jak jesteś widziany. Skupić się na tych elementach atrakcji, które powodują, że ona już będzie ciekawa ciebie, będzie chciała ciebie poznać, będzie zainteresowana przed tym, zanim już ty podejdziesz do niej. Co dziewczyna zauważa na samym początku, zanim zdąży ciebie poznać? Wygląd, fryzura, paznokcie, to jak jesteś ubrany. To pomaga, naprawdę pomaga. Coś prozaicznego, ale jakże ważnego, uśmiech i energia. To może odróżniać cię od innych ludzi, którzy mają w sobie trupią energię. W korporacjach jest to często spotykane, więc powinieneś emanować dobrą energią. Byłem na szkoleniu Anthony'ego Robbinsa w Poznaniu jakiś czas temu i wyobraź sobie, co jest ciekawą rzeczą. Bardzo mi to wtedy dało do myślenia, bo kiedyś jak byłem na Umysł Milionera Harva Ekera, to tam też mówili o tym, jak ważna jest energia w życiu, ale mówili jakoś tak, że wiele to nie zmieniło w moim postrzeganiu energii. Natomiast Robbins chyba 2 dni prowadził szkolenie wtedy, gdy ja na nim byłem. Ciekawe było to, że praktycznie pierwszy dzień mówił o energii, a w drugim dniu mówił o marce i o innych rzeczach, o sukcesie, osiąganiu celów, szczęściu i tak dalej. Ale dlaczego mówił tak długo o energii? Jest cholernie ważna. Z energią jest tak, że twój sukces życiowy, a ja jako trener uwodzenia też powiem, twój sukces z kobietami jest wprost proporcjonalny do twojej energii. Zwiększając poziom energii, zwiększasz poziom swojego sukcesu. Są na to sposoby, ja też nagram wam film niedługo o tym, Jak można tą energię sobie zwiększyć? Pokażę Wam w ogóle, jak ja ćwiczę sobie sam w mieszkaniu, jak dbam o dobrą kondycję, o dobre samopoczucie, jak się odżywiam. O, to będzie ciekawy wpis. Energia jest istotna, więc dobry ubiór, energia, jaką będziesz emanował, postawa ciała, sposób poruszania się, to wszystko kobieta widzi, zanim jeszcze ty w pracy do niej podejdziesz i z nią porozmawiasz i ona już cię po tym punktuje. Ty możesz być tego świadom bądź nie. Dzisiaj ktoś na Facebooku mi zadał pytanie na moim fanpage'u: Rafał, możesz rzucić okiem na mój profil i tak powiedz, co sądzisz, czy mógłbym coś poprawić, żeby zwiększyć atrakcyjność u dziewczyn. Ja patrzę, a tam kilka zdjęć z jednego wyjazdu, jakieś takie, że stoi do zdjęcia no, przy jakimś pomniku, przy czymś. Te zdjęcia nie wyrażają zupełnie nic. Ani, to znaczy, tak wyglądało tak zdjęcie osoby, która nie jest świadoma tego, co komunikuje tym zdjęciem. Nie ma uśmiechu, zdjęcie zrobione za karę, w miejscu, które nie mówi nic. Nie pokazuje ani twoich pasji, tylko pokazuje jakiś kawałek muru, jakiegoś pomnika, jakieś krzaki. To zdjęcie nie wyraża nic. I tak samo powinieneś być świadomy tego, że wszystkim, co mówisz, co robisz, jak wyglądasz, jak pachniesz w pracy, komunikujesz coś o sobie i albo działa to na twoją korzyść, albo nie. Miej to na uwadze w kontaktach z kobietami w tej właśnie pracy. Czyli postawa i sposób poruszania się też się zmieni, jak wprowadzisz ciekawe sporty do swojego życia. Nie wszystkie wpływają na taką sprężystość ciała, ale do tego wrócimy w innych odcinkach. To jest niesamowite grono znajomych, sama rola, jaką pełnisz w tej pracy. To też wszystko mówi o tobie. I sprawia, że dziewczyna chce cię poznać bądź nie, masz większe szanse lub mniejsze. Jeśli nie jesteś uważany wśród przyjaciół, nie masz popularności żadnej, jesteś olewany i masz osobowość, która nie może się przebić, to musisz wiedzieć, że na pewno nie będzie działało to na twoją korzyść, prawda? Możesz wyglądać dobrze, ale jak tylko pojawiasz się z chłopakami, będą dawać ci karczycho w plecy, będą z ciebie żartować. Sorry, kobieta się tobą nie zainteresuje. Wiem, że niektórzy z moich klientów, nie wszyscy są tutaj kozakami życiowymi. Ja akurat przyznam, że o ile z kobietami miałem problem kiedyś, to zawsze gdzieś tam byłem w czołówce albo chłopaków, którzy tam się najlepiej bili w klasie, albo najlepiej. Zawsze byłem jakiś rozrabiaka, nie byłem grzecznym chłopcem, ale byłem bardzo lubiany, więc naturalnie jakby miałem to przebicie. Z kobietami miałem tylko kiepski klimat, bo po prostu się na nich w ogóle nie znałem i nie miałem. Jeszcze w czasie całej szkoły średniej to było strasznie do dupy ta sytuacja moja. Ale wiem, że mam sporo klientów, którzy po prostu są takimi, jakich ja męczyłem w klasie. Jakim zabierałem kanapki, robiłem żarty. Po prostu to jest taka osobowość, która nie ma takiej popularności i się nią nie cieszy. I w pracy takie osoby są, i w szkole takie osoby są. Musisz wiedzieć na etapie tego odcinka, który nagrywam, że to też ma znaczenie, jak jesteś widziany w oczach innych osób.
To jak mówisz, jak gdzieś do kobiety, jak mówisz do osoby, która stoi obok tej kobiety. Czy to jest takie mówienie stanowcze, głośne, wyrażające silną osobowość? Czy po prostu jak mówisz, to tak, żeby cię nikt przypadkiem nie usłyszał. To też ma znaczenie. Ton głosu. To, czy jak tą dziewczynę wcześniej widziałeś, do której teraz, kolego, chcesz zagadać, czy unikałeś jej wzroku, czy potrafiłeś się uśmiechać, będąc w pełni sobą, pełnym facetem, radosnym, zadowolonym, patrzeć jej w oczy i okazywać to, że ona jako kobieta na ciebie działa. Może wcześniej jakoś nie podszedłeś, bo nie jesteś desperatem, bo nie miałeś ciśnienia, ale przynajmniej pokazywałeś to, co jest naprawdę w tobie, na jej temat. To jest też zajebiście atrakcyjne, zanim dziewczynę poznasz. I teraz dopiero po tym moim wstępie chcę ci powiedzieć, że tu masz podstawy, jak masz te rzeczy ogarnięte, do tego, żeby nie martwić się o to, jak podejść i zagadać. Kolejną sprawą, zobacz, co jest. Komunikatywność. Ty, mam wrażenie, że nie masz komunikatywności rozwiniętej do tego stopnia, żeby śmiało się komunikować z ludźmi. I nagle teraz to jest problem, który wychodzi, że jak tej komunikatywności potrzebujesz, żeby w pracy zwyczajnie znać osoby, czy tam w szkole, jeśli spotykasz się w jednym budynku z ludźmi, którzy też do tego budynku uczęszczają, praca, szkoła, to masz przyzwolenie do tego, żeby rozmawiać z nimi swobodnie. Większe niż na ulicy, w centrum handlowym, czy gdzieś, jak zagadujesz dziewczynę. Normalnym jest to, że ty możesz zapytać się, oj co dzisiaj siedzimy do końca w tej szkole, nie? A, masakra, albo o, ale dzisiaj wolałbym, takie piękna pogoda, co my robimy w tej pracy. To jest normalny tekst, który możesz zagadać do dziewczyny wcześniej, z którą nie rozmawiałeś. Natomiast zobacz, teraz szukasz złotego środka, jak zagadać, dlatego że normalnie na co dzień twój styl życia to nie jest luźna komunikacja z ludźmi, a potrzebujesz tej komunikacji teraz na potrzebę tej chwili. Dlatego znowu życia nie oszukasz. Ty powinieneś oprócz tych cech, które mówiłem, które ciebie tak rozwijają i sprawiają, że jesteś atrakcyjny, ty powinieneś jeszcze być gościem komunikatywnym. Byłem na szkoleniu biznesowym teraz w sobotę, spotkałem z trenera uwodzenia, takiego jednego z tych, których lubię akurat. I jak fajne było to, że mnie uderzyło jego komunikatywność. On miał na pewno to samo wrażenie, bo my jako osoby, które pracują w czymś interpersonalnym, mamy już to trochę przepracowane. Należy się po nas spodziewać, że się odnajdujemy w różnych towarzyskich sytuacjach. Ale właśnie ja zauważyłem, tu zagadał do kogoś, tam z kimś porozmawiał, tak samo jak i ja tutaj, tam z kimś porozmawialiśmy i to jest właśnie to, że my nie mamy jakiegoś złotego tekstu jako trenerzy uwodzenia na różne sytuacje, a normalnie jesteśmy gościami, którzy się nie komunikują i nie starają się być atrakcyjni, są zabawni tylko dla dziewczyny, ale normalnie my nie jesteśmy zabawni, jak jesteśmy z kumplami, jesteśmy sami. Nie, bo ja taki jestem i sam przed sobą, jak spotykam się ze znajomymi, głupiejemy, jesteśmy, mnóstwo dobrej energii dajemy.
Don't you wanna If you get it, I promise you won't put it on. You only got to say, you only got to judge me.
Waniliowe.
G, we smoke, you chill.
A jutro do Michaela Jacksona idziemy.
My shit, how you feel for real? Yeah, life, how you feel for real?
Tylko nie analnie! Jak spotykam się ze znajomymi, głupiejemy, jesteśmy, mnóstwo dobrej energii dajemy. Taki sam potem jestem z dziewczyną, nie muszę nic przełączać, gdy się z dziewczyną spotykam. I komunikatywny, w windzie rozmawiam ze staruszkami, ja tam nie pobzykam, nie chcę. Z kolesiami też nie pobzykam, nie chcę. Ale ja z nimi rozmawiam, jak wjeżdżam tą windą do góry. Ja wykształcam w sobie to, żeby drugi człowiek był dla mnie bliski, nie obcy. I w takiej sytuacji, kiedy na przystankach rozmawiasz z ludźmi, jesteś ciekaw ludzi, nie boisz się ich, pragniesz ich poznać, zobaczyć, co mają do powiedzenia. W takiej sytuacji ty nie zadajesz pytań, jak nawiązać znajomość. Dlatego, że nie przepracowałeś tych rzeczy, o których teraz powiedziałem, masz ten problem. Ucz się komunikatywności. Jak kupujesz gumę Orbit w kiosku, powiedz coś do tej pani, która tam sprzedaje. Teraz będę miał gumy, to będę super. Teraz będę facet z gumami. Yeah! To jest nowy styl na Robocopa. Proszę zobaczyć. I jest ekstra. Staraj się rozmawiać z ludźmi. Zobacz, jak bardzo wiele ludzi jest otwartych, kiedy tylko coś powiesz. Wielu z nich będzie od razu nawijało i nawijało. Po prostu będą dzielili się z tobą jakimiś nawet prywatnymi rzeczami z ich życia. Czy w windzie, czy gdzieś. Musisz tylko nauczyć się tego, że to jest coś dobrego, kiedy zagadujesz do ludzi. I wtedy podchodź do tych koleżanek normalnie na luzie. Cześć, jak mija ci dzień? Normalnie możesz podejść do dziewczyny z korporacji bez żadnego uzasadniania. Jak minął ci dzień? Jak mija ci dzień? Ekstra wyglądasz w tej sukience. Albo jak na przykład w jakiejś korporacji jest zmiana szefa, coś zasadniczego, to co myślisz, co z tego będzie? No z tej zmiany. Matko, ten był fajny, nie? Ten prezes, kurde. Nie wiem, jaki miałeś z nim kontakt. W ogóle Rafał jestem. Fajnie wyglądasz. Zawsze zwracałem na ciebie uwagę, bo ty chodzisz w tej spódniczce takiej zabawnej. No jak to jakiej zabawnej? No przecież inne kobiety się tak nie ubierają, ale powiem ci, że właśnie dlatego zwróciłem na ciebie uwagę. Normalna gadka, ale już trochę uwodząca, spoko. Yeah. Albo jak rozmawiają inni, albo te dwie kobiety o czymś, o chłopakach, albo jakiejś sprawie takiej nie aż tak bardzo prywatnej, możesz, przepraszam, się wtrącę w rozmowę, ale słyszałem, co mówiłaś, tak, słuchaj, ona ma rację, rozumiesz? I trzy zdania na ten temat. Albo możesz powiedzieć dziewczynie w szkole, gdzie nie masz tego kontekstu, bo się ciągle mijacie, czy tam gdzieś w korporacji, możesz powiedzieć: no cześć, no ty chyba mnie śledzisz. Jak to, dlaczego? No bo ciągle cię tu widuję, rozumiesz? Chodzi tylko o tą otwartość, tego nie oszukasz. Jak na co dzień nie rozmawiasz z ludźmi, zawsze będzie wywoływało większy stres w tobie to, kiedy będziesz musiał zagadać do dziewczyny, która ci się podoba. Dlatego zawsze mówiłem, że trzeba się rozwijać. Dbać o te cechy, o których mówiłem na początek, być komunikatywnym, a reszta to jest formalność.
Reszta to jest formalność. Mam nadzieję, że pomogłem tym filmem. Niebawem nagram ten o ćwiczeniach, mam na niego nakrętkę i o tej energii. To będzie fajne, a jak macie jeszcze jakieś ciekawe pytania, o których można nagrać film, który może innym pomóc, to śmiało komentujcie i będziemy działać. Pozdrawiam.